Nazywam się Kamila Armatys, pochodzę z Wrocławia, mam trzydzieści siedem lat i pracuję jako menadżer innowacji w A S M L Berlin. Wybrałam Niemcy zupełnie przypadkowo. Kiedyś siedziałam na wykładzie i jeden profesor opowiadał o projekcie. Ja oczywiście byłam zamyślona, myślałam, patrzyłam w okno i w pewnym momencie krzyknął: studenci, dlaczego wy się boicie wy-, do-, wyjeżdżać? Wtedy się obudziłam, powiedziałam: nie, nie, ja się nie boję. Jak przyjechałam bez znajomości niemieckiego, było na początku trudno, ale no, musiałam się nauczyć, to się nauczyłam. Jak opowiadam rodzinie o swojej pracy, no to niewiele z tego rozumieją, ponieważ jest to dość abstrakcyjna dziedzina. W mojej pracy podoba mi się to, że, muszę, że pracuję z wieloma ludźmi, tylko pracuję po prostu z bardzo różnymi ludźmi przez różne działy. No i, e, ta współpraca mi się podoba, różne kultury, e, z różnych, e, narodowości ludzie.
A S M L supplies the world's leading chip manufacturers with the machines that make the chips. We're looking for international technical talent to help us develop and produce the systems.
Znaczy, mi się wydaje, że jako osoba z Polski można łatwo znaleźć pracę, jako inżynier, jako osoba techniczna, ale żeby zrobić karierę, to trzeba już troszkę bardziej się postarać. Ja tak porównuję, że niemiecki jest trochę jak snowboard. Na początku jest bardzo trudny i ciężki, trochę też boli, ale potem jest, o, potem idzie, potem już jak już się nauczy tych podstaw, gramatyki, to idzie coraz łatwiej. Praca kobiety w męskiej branży jest specyficzna, bo trzeba się nauczyć reguł. Trzeba się nauczyć, bo no, to jak, nie okłamujmy się, męska branża, męskie reguły. Trzeba się nauczyć co zna-, odpowiedniej komunikacji, trzeba się nauczyć, em, odpowiednich, e, reguł. Trzeba było mieć troszkę, no jak to powiedzieć, szeroko łokcie. E, trzeba było, em, też nauczyć się specyficznego tonu, nie mu-, nie, nie, nie mówić raczej niższym tonem niż wyższym, nie zwracać uwagi tak bardzo na emocje, tylko bardzo bardziej logiczne roz-, rozumowanie. Moje hobby to tajski boks. Zobaczyłam pierwszy tran-, y, sparring, adrenalina podskoczyła, no i się uzależniłam, <laughs> powiedzmy. Na przykład ja lubię w tajskim boksie to, że musisz swoje wszystko, trzeba przyjść z czystą głową, skupić się na tu i teraz i, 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 i po prostu no, ćwiczyć. <laughs> No to ja sobie przy każdej stacji osiąga, wpisywałam na kolorowych karteczkach cele. No i co stację, co stację, co, co pracę po prostu je osiągałam. I tak po kolei, że na początku byłam tam, doktorat zrobiłam, potem poszłam na postdoka, potem stwierdziłam, no to będę studiować zarządzanie, no to studiowałam, przeszłam do zarządzania innowacjami. No i tak po kolei, po kolei. Mi się wydaje, że ta realizacja tych celów, z tego jestem dumna, że czasami jak znajdę taką karteczkę gdzieś w szufladzie, no to to tak, no to to jest wtedy duma.